Dobry wieczór. Witamy w czwartym unboxingu książkowym naszej księgarenki w Pardon To Tu. Dzisiejszym gościem specjalnym będzie pan Daj Kakao. Dobry wieczór. Jak widać, pan Daj Kakao cieszy się tak samo z naszego spotkania, jak i ja. W dzisiejszym unboxingu <laughs> zaprezentujemy kilka ciekawych książek, które dotarły do nas z krakowskiego wydawnictwa Znak. Znak, jak wiadomo, znany jest z wydawania książek klasycznych, można już powiedzieć, ale nie zamyka się tylko w tej charakterystyczce. I proszę bardzo, co tutaj mamy? Książka jak najbardziej na czasie. Young Power. 30 historii o tym, jak młodzi zmieniają świat. Na pewno bardzo ciekawa książka, polecamy dla młodzieży. Inną książką, jaką serdecznie polecam nieznajomym, może komuś się kiedyś przyda w Pardon To Tu, czyli Jak rozmawiać z nieznajomymi autorstwa Malcolma Gladwella, znanego myśliciela. Kolejną książką jest jedna z moich ulubionych, czyli Josif Brodzki i jego Pochwała nudy, ponieważ inteligentni ludzie lubią się nudzić, może potrafią się nudzić, czasami można coś kreatywnego wymyśleć. A może coś jeszcze z tego pudełka? O, na samej górze, proszę bardzo. Pokaż mi swoją bibliotekę. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja, gdy odwiedzam znajomych, czy też nowo poznane osoby, zawsze patrzę na ich półki książkowe oraz płytowe. No i może jeszcze na koniec zaprezentuję Wam takie dwa piękne wydania nowe Bruno Schulz, Sanatorium pod Klepsydrą oraz Sklepy cynamonowe. No i co, panie Daj Kakao, jak się panu dzisiaj podobało nasze spotkanie? Aha, <laughs> było bardzo fajnie. Mam nadzieję, że kolejny raz też będę mógł was tutaj odwiedzić. <laughs> Świetnie, także dziękuję serdecznie, pozdrawiam i zapraszamy do Pardon To Tu, do naszej księgarenki.